Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam was wszystkich. Jestem dzisiaj w okolicach Kehl, w fabryce papieru. I teraz jadę w stronę autostrady i będę jechać na moją bazę. Mam dwieście trzydzieści siedem kilometrów do celu. I chciałem dzisiaj odpowiedzieć na pytanie. Bardzo dużo dzieci, ale też i nie tylko dzieci, pytają się panie, pytacie się wy koledzy. Zauważyliście, że mam dwie nawigacje i się bardzo dużo pytacie mnie, po co mi dwie nawigacje. <laughs> To chcę wam powiedzieć, że mam pięć nawigacji. Dwie wersje ciężarowe, trzy wersje osobowe. Pracuję na dwóch nawigacjach, trzy mam w rezerwie. Że w razie by się coś stało, to ja muszę mieć cały czas jakąś nawigację, która będzie mi pokazywać. No i dlaczego tyle? Dlatego, że w mojej pracy bardzo drogocenny jest czas. Ja nie mogę się bawić z mapami, patrzeć, oglądać normalnie, dlatego że no czas tu jest bardzo drogocenny. Tym bardziej, że ja mam bardzo dużo miejsc rozładunku. Od dwóch <clears throat> do najwięcej miałem osiem. I to wszystko na ogół no, trzeba szafnąć w jeden dzień. I to dlatego na dwóch nawigacjach. Ale jeszcze jest jeden problem taki, że ta duża nawigacja tu po prawej stronie, ta tutaj jest wersja ciężarowa, a ta mniejsza jest wersja osobowa. I teraz jest taka sprawa, że ja, e, ta nawigacja e, prowadzi wszędzie tam, gdzie wolno jest jechać ciężarowym autem. Natomiast ja wjeżdżam w miejsca, gdzie są zakazy dla ciężarowych aut, dla osobowych też. Między innymi chodzi o to, że jest zakaz wjazdu do centrum miast, a ja w bardzo dużo miejscach w centrum miast mam rozładunki, bo obsługuję wszystkie Bauhausy, Bryluksy. Bryluksy na ogół są na obrzeżach miast albo gdzieś na industrii, a Bauhausy w takich potężnych miastach jak Monachium, Hamburg, Düsseldorf są w każdej prawie że dzielnicy. No i bardzo często jest w centrum. I teraz ta nawigacja, co mam wersję ciężarową, ona mi cały czas pokazuje okrężne drogi, gdzie bym musiał kupę kilometrów robić, żeby podjechać pod ten Bauhaus. Natomiast ta mała wersja osobowa pokazuje mi, ile tak naprawdę jest. No i wtedy ja tylko patrzę na znaki. Mnie no interesują znaki takie, jeżeli, jeżeli chodzi o wiadukty, Na wiadukty muszę zwracać uwagę i tak, i, i na tonaż, ale czasami z tonażem jest dopiska, że na przykład dojazd do firmy jest dozwolony, ale głównie chodzi o to, żeby się gdzieś nie zaklinować pod jakimś wiaduktem. I ta wersja ciężarowa bardzo fajnie mi pomaga, ale na przykład w takim centrum miasta ona jeszcze widzi zakaz, gdzie nie wolno jechać i osobowym autem, i ciężarowym autem. Natomiast ta osobowa tego zakazu nie widzi i wszystkie samochody, które mają naklejkę, tu na prawej, na szybie jest taka naklejka zielona z cyferką cztery, to mając tą naklejkę wolno mi jest wjechać właśnie w zakaz. Wszędzie, gdzie się jedzie, na przykład do Monachium jak się jedzie, czy do, no do w ogóle wszystkich wielkich miast, do Berlina, to nie wolno jest wjeżdżać bez tej naklejki. Jest całkowity zakaz i dlatego mnie dużo zakazów nie obowiązuje, mogę wjeżdżać. No i w związku z tym tamta nawigacja ciężarowa, no w pewnym sensie wprowadza mnie w błąd. I wtedy dużą pomocą jest ta mniejsza nawigacja. Tak to wygląda w praktyce, dlatego chciałem to wam wszystko odpowiedzieć, bo sobie tak myślicie, no kurczę, po co mu tyle tego? No niestety, to jest mój zawód i to jest mój chleb. I w moim fachu, tak jak powiedziałem, no czas jest bardzo drogocenny, bo yy, bardzo często jest tak, że muszę no, na mój czas też ciężko pracować ze względu na to, żeby się na przykład wyrobić yy, z normą tygodniową, żeby dojechać do bazy, bo nie uśmiecha mi się wracać w piątek w nocy albo w sobotę rano. Na ogół tak planuję, żeby się wyrobić do piątku i w piątek już mieć koniec pracy. No i na ogół tak, tak, tak to wygląda. No to to jest to, co bardzo często powtarzają się takie pytania. To wam chciałem odpowiedzieć. Tutaj ten komputerek, co mam po prawej stronie, to jest taki też komputer, w nim też jest nawigacja, tylko w tej chwili jest karta wyciągnięta. To jest firmowe, reszta wszystko jest moje prywatne, dlatego że e, firma to tak za bardzo się nie martwi o to, żeby te mapy były idealne, a ja korzystając z opinii zawodowych kierowców i niemieckich, i polskich, z którymi dużo dyskutowałem, no wybrałem e, mapę Igo Primo Truck, a na tej osobowej jest tylko Igo Primo. No i z tych map korzystam. Są też e, mapy, które chwalą Stomtona. Też tutaj niem niemieccy kierowcy bardzo chwalą e, te mapy. No ja tej mapy nie mam, moja żona ma tą mapę i korzysta z niej, jak osobowym autem gdzieś jedzie, też sobie chwali, jest fajnie. No ja mam na razie te i jeszcze ani razu nie miałem niespodzianki. Raz w roku robię aktualizację, dlatego że no Zmieniają obwodnice, dobudowują, autostrady nowe są dobudowywane i drogi normalne, gdzieś jak się jedzie landówkami, to też dużo jest zrobionych już teraz takich, e, jak to się, no mówiłem przed chwilą, już mi zaś myśl uciekła. E, obwodnice, o, obwodnice, bardzo dużo obwodnic jest porobionych nowych, no i te, dlatego robię aktualizację, żeby na bieżąco wiedzieć, co jak wygląda. No i tak to jest, no to jest mój chleb i z tym pracuję i dlatego muszę mieć też rezerwowe, żeby nie marnować czasu, no bo mam też atlas, też jest bardzo pomocny. Atlas to już jest taki bardzo kryzysowy w momentach, ale wtedy trzeba usiąść i trzeba normalnie mieć kartkę, długopis i wszystko sobie ładnie ponotować, jakimi drogami jechać, gdzie skręcić, co i jak. No i na to idzie czas. Natomiast w nawigacji to jest to, że na ogół dużo miejsc już znam, to ja tylko wyjadę, przycisnę guzik i poszukam, ale już w międzyczasie jadę, a ona już mi pokazuje. No i tak, tak to jest. Także to, co chcieliście wiedzieć, to wam poinformowałem, po co tyle tego. No, jak będziecie jeździć zawodowo, zobaczycie, że to się sprawdza. Jeżeli ktoś jeździ na dalekich dystansach po kilka tysięcy kilometrów, to wtedy mu wystarczy właściwie jedna nawigacja, ewentualnie druga rezerwowa, jakby mu siadła, bo są też takie sytuacje, że może nawigacja się zepsuć, no to wtedy dwie można mieć, ale na ogół no, kierowcy mają po jedną. Dużo, bardzo dużo Niemców właśnie też ma dwie nawigacje i cały czas na dwóch pracują, dlatego że ja też tak czasami robię, że na jednej nawigacji programuję trzy adresy, bo tylko tyle mogę, i na tej drugiej też programuję trzy adresy, że mam na przykład e, następne miejsce rozładunku, potem mamy e, punkt docelowy i jeszcze jest e, koniec gdzie. Tak, takie trzy możliwości są. No ja sobie to zaprogramuję i wtedy widzę, ile mi jeszcze pozostało dzisiaj do machnięcia kilometrów. No dzisiaj mi zostało jeszcze dwieście trzydzieści i to już będzie koniec pracy dla mnie i będę odpoczywać, a godzina jest trzynasta czterdzieści siedem, także do czterech godzin mam nadzieję dolecieć. No dzisiaj, dzisiaj tutaj zaraz koło Kehl mogą zacząć się korki. Ja będę kombinować, żeby się nie dostać, bo teraz jestem na autostradzie numer jeden. No i jak już kiedyś mówiłem, jedynka jest zamknięta i ja muszę się dostać na pięćdziesiąt siedem i będę jechać na e, Düsseldorf i na trójkę potem skoczę i pojadę trójką do dwójki i tam Gladbeck, albo może jeszcze pojadę trzydzieści jeden i landówką kawałek do czterdzieści trzy, zobaczę, jaka będzie sytuacja, będę słuchać, co tam na radiu mówią. No i w międzyczasie podejmę decyzję, jaką opcję wybrać, dlatego że no Yy, z korkami różnie jest, można dużo stracić. A została mi tylko jedna połówka tacha, także trzeba ją mądrze wykorzystać. No, także pozdrawiam serdecznie i znowu do usłyszenia, do następnego razu. Dzisiaj tak króciutko, dlatego że tak no, na autostradzie to tak nic ciekawego nie ma. Mnie bardziej się podobają landówki, na landówkach jest dużo ładnych widoków. No i staram się e, filmy nagrywać na landówkach. Jak już wiem, że będę jechać landówką, to się do tego przygotowuję. No a na autostradzie no czasami takie migawki pokażę, bo niektórym wam też się to podoba i chcecie wiedzieć, jak co wygląda. Także pozdrawiam i do usłyszenia do następnego razu. Tschüss, mach's gut.